Witam Was serdecznie, Djyahoo, tutaj Kariera Barcelona FIFA piętnaście. Dzisiaj zagramy kolejny mecz, tym razem w listopadzie już. I pierwszy mecz gramy z Almerią na wyjeździe. Więc to nie jest zbyt silny zespół. Ale zagram, bo wiecie dobrze, jak to jest grać na wyjazdach i symulować. Stawimy rezerwowy skład: Rakitic za Iniestę, Rafinha za Busquetsa, Mathieu za Bartę, hmm, Munir za Pedro. I jeszcze damy Vermaelena za Mascherano. I mamy bramkę Neymara w dwudziestej minucie. Obejmuje Barcelona tutaj prowadzenie. Czyli na razie wszystko zgodnie z planem. To ta akcja znakomicie P S A do Neymara. Neymar strzela między dwóch obrońców. Bramkarz bezradny. Ależ teraz akcja Barcelony, a ten strzał bardzo zły i nietrafiony. I mamy dwa zero. Messi strzelcem bramki na dwa do zera. Na dwa do zera, dziesiąta minuta, pewny awans, pewne trzy punkty tabeli, będziemy mieli wysokie miejsce po tym spotkaniu. I wygrywamy tutaj dwa zero, pewnie. Fajnie. Idziemy dalej. Mm, wiadomości. Prowadzenie kadry. A jest przerwa na reprezentację jest właśnie. O kurde, tak późno będziemy grać do dwudziestego drugiego listopada. No to fest mi się przesunęliśmy. dwadzieścia punktów w tabeli. Dobra. Mm, musimy teraz zagrać u siebie ze Sewillą. To nie będzie zbyt łatwy mecz. Więc musimy zagrać zespołem najsilniejszym.
Hmm, kogo by tu ewentualnie można stawić? Suareza za Pedro. I tym składem zagramy mecz ze Sevillą. I mamy piękną bramkę Messiego. dwadzieścia. Barcelona obejmuje prowadzenie meczu ze Sevillą. Szaleństwo na Camp Nou. Te tłumy wiwających kibiców są przepiękne. To mocny rajd, strzał nie do obrony. Tylko boczna siatka Leo Messiego, niestety. I mamy bramkę Messiego. Fantastycznie Suarez tutaj za długo zwlekał. Bramkarz obronił. I nożyce Messiego. Mamy dwa zero. Piękna akcja. I mamy trzecią bramkę. Tutaj Sergio. Messi znakomicie podał. Ten uderzył. Bramkarz poszedł w inną stronę. Fan. I wygrywamy tutaj pewnie trzy zero ze Sevillą. Mecz był otwarty, dużo akcji. Sevilla miała trochę pecha, bo mogła tu strzelić bramkę, ale tym razem szczęście było po mojej stronie. Oto ciekawsze fragmenty tego otóż spotkania. Pierwsza bramka Messiego. Poprzeczka Sewilli. Tu znakomita też akcja Messiego. Tu też słupek Sewilli. Suarez i Messi na dwa zero z szczupakiem. Barboza bezradny. Tu też kolejna akcja, ale tu też mi się upiekło. No i bramka na trzy zero.
Kolejny słupek Sewilli. I pozycja spalona, po której i tak padła bramka, ale sędzia jej nie uznał, bo był spalony. Czyli także wygrywamy tu trzy zero. Messi zawodnikiem spotkania. I co my mamy? Ligę Mistrzów teraz mamy. Hmm. Liga Mistrzów mamy, kurde mole, tylko cztery punkty. A to jest piąty mecz. Anderlecht wysoko. Ten mecz trzeba jednak wygrać. I liczę, że Anderlecht przegra z Borussią. Gramy na wyjeździe, bo na Olympiakosie ciężko. Ostatnio Olympiakos zremisował właśnie. A ja przegrałem z tym Anderlechtem tak pechowo, że dajcie spokój. No ale nic, trzeba zagrać teraz z Olympiakosem. Hmm, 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 hmm. No zespołem damy Rakiticza za Iniestę. Mathieu za Bartę. Alvesa za Montoję, który się trochę nagrał. Brawo wejdzie na bramkę. I jeszcze damy Suareza, bo on musi grać za tego Pedro. Pedro ma teraz przechlapane, nie ma dla niego miejsca w składzie. I mamy szybką bramkę Suareza. Już w drugiej minucie. Szybko Barcelona rozpoczęła ten mecz. Nie ma co czekać, to trzeba wygrać. I dobrze to się stało, że my tą bramkę strzelili, bo jakbyśmy tu teraz męczyli się, stracili na bramkę, to byłoby po Barcelonie w Lidze Mistrzów, a tak jest jeszcze duża szansa, że awansujemy z tego drugiego miejsca. Przynajmniej, jak nie z pierwszego. I już mamy dwa zero. Suarez się tutaj chyba rozstrzela. Ja minkietę. Druga bramka. Fantastyczne podanie w ścisku. Mocny, precyzyjny strzał. Bramkarz bez szans. I mamy trzy zero. dziewiętnasta minuta. I znowu ten pan z dziewiątką. Luis Suarez. Haha. Olympiakos na kolanach. Kibice szaleją na trybunach.
Nie wiem, co się dzieje piłkarze Olympiakosu, tak dobrze im szło. A w tym meczu wszystko wzięło piach. Brawo, tu znakomicie wyszedł, uderzył. I znakomitym szczupakiem Suarez dobija. Fantastyczna akcja. Co za piękna bramka, jeszcze lepsza niż Messi. I czwarta bramka Suareza. Będzie się śnił po nocach Olympiakosowi. Po pół godzinie gry. Olympiakos już totalnie jest rozwalony. I kolejne bramki są tylko kwestią czasu. I piąta bramka Suareza. Dzisiaj chyba ma magnes w nogach i monopol na strzelanie bramek. Ten oto zawodnik jest chyba koniem trojańskim. Mocny strzał, powtórka i jeszcze mocniejszy strzał. I Suarez strzela szóstą bramkę. Niesamowite. Dzisiaj go nic nie powstrzyma. Świetnie tu przejął piłkę, obrócił się, strzelił. Olympiakos już jest bezradny. Siódma bramka w Lidze Mistrzów w tym sezonie. Siódma bramka Suareza, dziewięćdziesiąta minuta, dzieło zniszczenia Olympiakosu zakończone. Niesamowite. Przyjął i uderzył fantastycznie. Nie mało najmniejszych szans. Wygrywamy tu siedem zero i chyba przeskakujemy na pewno jakąś drużynę. A i tak zawodnikiem meczu jest Messi, tego nie rozumiem. Suarez cztery bramek strzelił, wszystko Messi, jednak jest cztery jeden, Borussia Dortmund wygrywa z Anderlechtem też wysoko. Także mamy tutaj duże pole do popisu. Następny mecz gramy już trzydziestego listopada, także to będzie już w następnym odcinku, bo tych meczów to już dość było. Zobaczymy, jak to w przyszłym odcinku by było, ewentualnie kalendarz.
Potem gramy ze Sewillą.
Jeszcze nie.
Z Sewillą, Puchar Hiszpanii i... Aha, z Borussią. Ciężki mecz będzie. Espanyol, Getafe. sześć meczy. A, da radę też pięć meczy w jednym odcinku zrobić. Także oglądajcie ten odcinek. Na razie, cześć.